Witam serdecznie na moim kanale, ja mam na imię Barbara. Dzisiaj przychodzę z propozycją makijażu karnawałowego. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy od oczu, więc ja się trochę przybliżę. Myślę, że teraz jest dobrze. Korektor od Bell mineralny. Gąbeczką rozblendowuję po całej powiece. Z paletki Makeup Revolution, to jest seria Reloaded Visionary. Będę korzystała z brązów. Na początku skorzystam z tego, jego nałożę w załamanie powieki i powyżej. Zrobię taką bazę, taką mgiełkę nad załamaniem powieki, w załamaniu. Na nim po prostu następny kolor już będzie się ładnie blendował. Dokładam cały czas tego koloru. Teraz biorę taki pędzelek kuleczkę i sięgam po ten brązowy cień. To jest taka czekolada mleczna, taki kolor. I nakładam w zewnętrznym kąciku oraz załamanie powieki. Ale już nie wyjeżdżam powyżej. I wracam do tamtego pędzelka i rozblendowuję te dwa kolorki ze sobą.
Jeszcze dokładam tego ciemnego brązowego, tam gdzie widzę, że mi coś się przy blendowaniu pigment straciłam, więc delikatnie dokładam. I znowu wracam do tamtego pędzelka i jeszcze raz delikatnie, ale bardzo delikatnie blenduję. Teraz skorzystam z paletki Sparkle od Eveline Cosmetics i nałożę sobie taki złoty cień, z tym, że nałożę go na bazę z korektora i za bazę posłuży mi korektor od Eveline Cosmetics, to jest Scenic. Niestety mam zatarty, więc nie wiem, jaki jest kolorek, ale to jest chyba najjaśniejszy. To nie będzie żadny cut crease, tylko będzie po prostu taka baza, do którego przyklei się ten złoty cień, bo on ma tu być dominujący, reszta ma być tylko tłem dla niego. Tak do połowy powieki i tak blenduję ten korektor z tym brązowym cieniem, który jest na zewnętrznym kąciku. I teraz palcem wkładam ten złoty cień i on tak wygląda. I teraz mam nadzieję, że pięknie się przyklei do tego korektora. Staram się dojechać jak najbliżej wewnętrznego kącika i tak jak korektorem rozblendowywać ten brązowy cień, który jest w zewnętrznym kąciku. Nie dojeżdżam do samego zewnętrznego, ale tutaj prawie na całej powiece ma być ten złoty. No, bardzo ładnie to wygląda. On momentalnie pigment jest podbity przez korektor. Jeszcze staram się dojść jak najbliżej tego zewnętrznego kącika. I staram się jeszcze dołożyć, bo to był bardzo intensywny kolor. Teraz drugie oko. Tego korektora naprawdę niedużo, bo to chodzi o to, żeby go małą ilością na powiece. To nie musi być dużo wcale. I tak go mniej więcej podnieść do takiego samego momentu jak tu. I tak aż prawie do zewnętrznego kącika. I teraz znowu na paluszek i ten złoty cień przyklejam do tego korektora. Ponieważ te zewnętrzne kąciki są trochę za jasne, dokładam jeszcze z paletki Eveline tego najciemniejszego brązu.
Teraz wracam do tego pędzelka i leciutko to rozblendowuję, ale żeby nie stracić pigmentu. Od razu zaznaczam zewnętrzny dolny kącik, tak żeby połączyć te dwa kąciki ze sobą. Delikatnie go obrysowuję, ale tak. I teraz sięgnę jeszcze po ten kolorek, ten, który jako pierwszy sięgałyśmy, i nałożę go na dolną powiekę. Teraz jeszcze z tej paletki Visionary sięgnę po taki cytrynowy kolor i trochę dołożę go na dolnej powiece. Z paletki Eveline sięgnę po ten matowy beż i nim przelecę sobie tą górną granicę cienia aż pod brwi, żeby to tak ładnie rozjaśnić, jeszcze wyblendować i takim puchatym pędzelkiem. Oczy mamy prawie skończone, więc ja się teraz oddalę i przyjdziemy do twarzy. Moją bazą będzie od Wibo Unicorn Tears. To jest taki primer i serum w jednym. Bardzo pięknie pachnie. Ona też nawilża, w sam raz pod podkład. Teraz korektorem od Lovely, to jest ten Liquid Camouflage. Ja sobie przykryję takie różne moje przebarwienia. Jakieś pieprzyki takie mam drobne. Dołożę tego korektora od Wibo Cushion. On jest dużo jaśniejszy. I gąbeczką to wszystko rozblenduję. Podkłady mam dwa. Face Finity od Max Factora. Bardzo dobry podkład, nieobciążający. To jest 3 w jednym. Primer, Concealer, Foundation. I on ma SPF 20 w sobie. To jest bardzo ważne, bo bardzo często, jeżeli nie stosujemy filtrów na co dzień, trzeba by się jakoś zabezpieczyć na co dzień. Dobrze, że jest w podkładzie. A drugi to jest od Bell Illumi w cieniu Natural 03. I ja sobie ze sobą wymieszam, nakładam jedną pompkę, dokładam tego 03. On jest dosyć niby naturalny, ale jest dosyć ciemny, więc niedużą ilość. I rozsmarowuję tak, mieszając jednocześnie, żeby się ze sobą połączyły. Nie ważą się, nie ciastkują.
Teraz pora na brwi. A do brwi jak zwykle mam kredkę od Wibo 2in1 Eyebrow System. Z jednej strony jest kredka, z drugiej puder i ja na razie korzystam z tego pudru. Wcześniej, w poprzedniej nie wykorzystywałam tego pudru, teraz już się nauczyłam. I muszę powiedzieć, że brwi są właśnie takie delikatne, nie są mocno przerysowane. Na razie rozczesuję. I najpierw zaczynam jak zwykle od tych końcówek. Delikatnie dorysowuję. A teraz delikatnie tylko bokiem tak pocieram o moje brwi. Wszystko trzeba rozczesać, wyczesać nadmiar. Eyebrow Fixer od Wibo. Wracam do oczu. Skorzystam teraz z eyelinera od Wibo. To jest z kolekcji Katosu. On nazywa się Tryton. I zrobię sobie kreseczki. Kreski już mam, muszę teraz poczekać, aby ten eyeliner zastygł, żeby mi się nie odbił na powiekach. Teraz użyję zalotki i podwinę moje rzęsy. Rzęsy wytuszuję moją sprawdzoną maskarą od Wibo Volume Drama. Ja użyję jeszcze i przykleję sobie sztuczne rzęsy. I zaraz wracam. I teraz przechodzimy do konturowania twarzy. A do konturowania użyję bronzera od Bell Fresh Bronze Powder. On jest matowy. Już mi się tutaj niestety wykruszył, ale jest bardzo ładny kolor. Teraz jeszcze przykonturuję sobie nos. Nabieram na taki płaski, a puchaty pędzelek i robię linię wzdłuż nosa. Od nasady, tak gdzieś dotąd, do tego załamania. Przycieniam sobie spód i boki nosa. A teraz biorę taki puchaty pędzelek i nim rozblenduję te granice.
Różu użyję z tej paletki od Eveline Cosmetics Blush Sensation i użyję tego jasnego koloru. On jest trochę taki brokatowy. Teraz biorę puchaty pędzelek taki do pudru i rozblendowuję bronzer razem z różem. Przechodzę teraz do rozświetlaczy. Biorę taki mały pędzelek Illumi od Rivers. Tu są takie piękne dwa takie złotawe rozświetlacze. Ten jest bardziej taki szampański, a ten taki wpada w takie jakby cappuccino, coś takiego. I myślę, że ja sobie po prostu pomieszam oba te rozświetlacze ze sobą. Najpierw pod łuk brwiowy, tak bardzo delikatnie. I teraz na kości policzkowe. Rozblenduję to jeszcze wszystko takim puchatym pędzelkiem. U nasady nosa też nałożę trochę i na łuk kupidyna. I odrobinkę tego jaśniejszego nałożę w wewnętrzne kąciki oka, ale to już bardziej na mokro, czyli nakładam na pędzelek tego rozświetlacza, spryskuję mgiełką i nałożę sobie tutaj w samym kąciku. Zostały już tylko usta i usta dzisiaj zrobię takie w kolorze czerwieni. Natomiast ja w samej czerwieni siebie nie lubię za bardzo, nie wiem, poza tym nawet nie mam konturówki czerwonej, więc nie mam jak podkreślić tych moich ust. Natomiast mam dwie szminki. Jedna to jest od Wibo z tej serii Juicy Lips i tu mam taki bardzo czerwony kolor, <laughs> którego ja akurat no nie przepadam za nim, ale myślę, że wymieszam go jeszcze z jedną pomadką. I to jest pomadka od Eveline Cosmetics 478 Aqua Platinum. To jest taki zgaszona taka czerwień. I myślę, że pomieszam sobie, po prostu zrobię takie ombre trochę. Więc najpierw nakładam tą pomadkę. Moja mama na takie kolory mówiła Gerbera. Ona normalnie jest dosyć matowa. No ja teraz nałożyłam na balsam do ust, więc jest bardziej taka masełkowa w tej chwili, ale normalnie jest bardziej taka matowa. Teraz dołożę sobie jeszcze tej czerwonej. Jakoś tak na środek ust chociaż.
Bo ta czerń jest bardziej jasna, taka malinowa. I na to wszystko jeszcze nałożę błyszczyk. To jest od Lovely Glitter Lip Topper. Nie wiem, czy nie zakryję tej czerwieni, ale spróbujemy. I jeszcze mgiełka na sam koniec. I to już koniec, moi drodzy. Dziękuję Wam za dzisiaj. Oczywiście liczę na Wasze komentarze, lajki, subskrypcje. To jest dla mnie bardzo ważne. Myślę, że może komuś przypadnie do gustu taki makijaż, taki karnawałowy właśnie, taki trochę w złocie. <laughs> Może macie jakieś propozycje, to napiszcie w komentarzach. Ja staram się zawsze odpisywać na bieżąco Wam. I pozdrawiam, do miłego, pa!